Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj o mentoringu w biznesie. Dlaczego to jest ważne? Dlaczego uważam, że każdy przedsiębiorca, który chce odnosić duże sukcesy w biznesie, powinien mieć mentora, który pomoże mu rozwijać biznes, odnosić sukcesy w biznesie, ale nie tylko w biznesie, tylko również w innych obszarach życia. Trzeba również mieć te inne pozostałe <laughs> rzeczy poukładane i wielu przedsiębiorców, którzy osiągali i osiągają sukcesy, największe sukcesy na świecie, takie jak Mark Zuckerberg, Steve Jobs, miało mentorów, z których korzystało i ci ludzie pomagali im w rozwoju biznesu. Myślę, że te biznesy nie byłyby tak rozwinięte jak teraz, jeżeli właśnie nie te wsparcie mentorskie. I jak przeanalizujecie sobie ludzi, którzy osiągają ogromne sukcesy w biznesie, mają wspólne dwie rzeczy. Jedna to jest to, że większość z tych osób dba o swoje zdrowie psychiczne i fizyczne. Richard Branson, gość w niesamowitej formie, pływa, biega, ćwiczy na siłowni. Jest wiele takich przykładów. Więc i drugie to korzystają z mentora, z coacha biznesowego. I słuchajcie, według badania przeprowadzonego przez Uniwersytet Stanforda jakiś czas temu, prawie 80% dyrektorów stwierdziło, że ich dyrektor generalny jest otwarty na coaching, a co więcej, z ponad 200 firm z branży technologicznej, z branży finansów podała, że 92% małych firm, właścicieli tych małych firm stwierdziło, że mentorzy mieli bezpośredni wpływ na rozwój ich biznesu, a w niektórych sytuacjach nawet na przetrwanie. I uważam, że każdy właściciel firmy, kto chce się rozwijać, tak, to naprawdę poważnie podchodzi do biznesu, powinien mieć mentora. I niezależnie od swoich obecnych osiągnięć, sukcesów. I słuchajcie, moja przygoda z mentoringiem jest taka, że przez kilka lat obserwowałem Patryka Bet-Davida, który jest moim mentorem, coachem od kilku lat w internecie. Obserwowałem jego kanał na YouTube, jak go rozwijał, obserwowałem jego content i to do mnie przemawiało. I w którymś momencie dowiedziałem się, że uruchamia program mentorski, na który można się zapisać i zapisałem się. Program, oczywiście płatny program, więc ogólnie nie byłem na początku przekonany do tego, czy to jest dobry pomysł, czy ja tego potrzebuję, czy to w ogóle da mi jakąś wartość, nie są to małe koszty, ale trochę intuicja podpowiedziała mi, żeby działać, żeby spróbować, ponieważ no, dochodziłem w biznesie do takich momentów w którymś momencie, że potrzebowałem kogoś, kto mi doradzi. Potrzebowałem kogoś, kto przeszedł już przez te wszystkie albo podobne wyzwania, problemy w swoim biznesie i będę mógł jakoś dotrzeć do takiej osoby o większym doświadczeniu i użyć tego doświadczenia właśnie w formie mentoringa. A ogólnie o mentoringu przeczytałem w książkach, czy słuchałem w jakichś podcastach, o których mówili ludzie sukcesu, więc wiedziałem, że ogólnie to jest coś, z czego warto skorzystać i przekonałem się. Na początku forma współpracy była różna, były to większe spotkania w takim większym gronie, kilkadziesiąt osób, były spotkania indywidualne, takie 1 na 1, online, jak i mniejsze grupy coachingowe, to już był taki mastermind biznesowy, kilka osób i rozmawialiśmy tam o różnych problemach. Każdy zadawał swoje pytanie naszemu mentorowi. Rozwiązywaliśmy te pytanie właśnie z nim na takim spotkaniu i to, co było fajne jeszcze w tej takiej małej grupie, ponieważ mogłem usłyszeć też, przez jakie problemy przechodzą inni przedsiębiorcy, którzy prowadzą biznes w W innych branżach, w różnych częściach świata, w różnych krajach i mogliśmy się od siebie uczyć. Tak naprawdę to jest takie podwójne uczenie się. Widziałem, że daje mi to potężną wartość. Po pierwszych kilku spotkaniach widziałem, jak mogę przełożyć tą wiedzę, którą pozyskałem, na działanie w biznesie i przez ostatnie, myślę, że to już jest prawie 3 lata, korzystam z mentoringu, z coachingu właśnie u Patryka. I uważam, że jest to najlepsza inwestycja, jaką kiedykolwiek dokonałem w życiu, ponieważ ta wiedza, którą otrzymałem i otrzymuję, stosuję w praktyce w moich biznesach, przy zarządzaniu z ludźmi, przy pokonywaniu różnych przeszkód. Na każdym etapie biznesu pojawiają się inne problemy. Ta wiedza, doświadczenie, którą pozyskuję właśnie na tych spotkaniach, jestem w stanie użyć w praktyce i bezpośrednio to się przekłada na mój rozwój, rozwój osobisty, moją wiedzę, rozwój biznesu i finanse. Biznes przez to zarabia więcej. Ja przez to zarabiam więcej. Dlatego też mówię, że jest to najlepsza inwestycja, jaką mogłem kiedykolwiek dokonać. Zdecydowanie polecam. I słuchajcie, teraz jak zacząć ogólnie współpracę i na co zwraca uwagę mentor? To jest bardzo ważne, ponieważ nie każdy, mimo tego, że komuś się zapłaci, chce współpracować z każdą osobą. Mentor, zauważyłem, że zwraca uwagę na to, czy ktoś jest coachable, czy z kimś się łatwo współpracuje, że ktoś jest otwarty na szkolenie, na trening, właśnie zwracanie mu uwagi na te sugestie, czy jest ktoś otwarty, czy stawia opór, czy może ma otwarty umysł na to, że faktycznie słucha. To jest bardzo ważne, że ktoś słucha. I wiele razy spotykam ludzi, którzy zaczynają coś robić w biznesie, ale właśnie brakuje im tych podstaw, które wydają się na samym początku mało ważne i że z nich nie ma jakichś niesamowitych, dużych efektów. Natomiast te właśnie te podstawy, ta otwartość umysłu, to podejście, ta współpraca z innymi, uczenie się od lepszych od siebie, później się niesamowicie przekłada się na wyniki i na sukcesy w biznesie. I ważne jest to, jak przyjmujesz feedback, szczególnie te negatywne rzeczy. Mentor jest po to, żeby powiedzieć ci, jak tak naprawdę faktycznie jest. On widzi, bo ma większe doświadczenie, współpracuje z ludźmi i nie boi się tobie powiedzieć, jak faktycznie jest, co powinieneś u siebie zmienić. Jeżeli po zwróceniu ci uwagi, po tym feedbacku ty stawiasz opór, nie chcesz tego stosować i po prostu jesteś osobą, którą się trudno współpracuje, no to taki mentor trochę jakby zniechęcasz go do współpracy ze sobą. Jeżeli miałbym podsumować w 5 punktach, dlaczego mentoring w biznesie jest ważny i odgrywa tak kluczową rolę, byłoby to pierwsze: mentorzy mają większe doświadczenie od ciebie, mają takie świeże spojrzenie. Mentorzy mają większe doświadczenie, zapewniają takie świeże spojrzenie, spojrzenie z góry. Jeżeli miałbym podsumować w 5 punktach, dlaczego mentoring w biznesie jest ważny i odgrywa kluczową rolę. Po pierwsze, mentorzy mają większe doświadczenie. Zapewniają takie świeże spojrzenie, mogą spojrzeć z góry na problem na podstawie swojego doświadczenia, a doświadczenie jest najcenniejszym atutem w karierze każdego człowieka, I mogą teraz użyć tego, aby pomóc tobie w rozwoju i żebyś odnosił ty sukcesy przy właśnie tej współpracy. Po drugie, pomogą ci znaleźć więcej okazji do nawiązania kontaktów. Ogólnie jest to niezbędne w biznesie. Większość mentorów ma kontakt z rozległą siecią dyrektorów generalnych, prezesów, założycieli firm, właścicieli firm i jest w stanie użyć te kontakty do tego, żeby połączyć ciebie z nimi, abyś mógł zacząć jakąś współpracę. Po trzecie, mentor będzie cię trzymał odpowiedzialnym za twoje cele i za tą konsekwentność w działaniu, pracowitość, aby osiągnąć dany cel. Szczerze powie ci, czy myślisz, że pracowałeś nad tym wystarczająco ciężko, wystarczająco intensywnie, czy byłeś wystarczająco zdyscyplinowany, czy zrobiłeś to, co mogłeś zrobić, żeby osiągnąć dany cel. Kiedy ty jesteś szefem, właścicielem firmy, to mało kto ma wpływ na to, co robisz, na twoje zachowanie, twoją dyscyplinę. Z reguły ciężko jest kogoś posłuchać. Mentor jest autorytetem, więc liczymy się z jego słowem. Czwarte, możesz otrzymać pomoc w podejmowaniu kluczowych decyzji i być bardziej zdecydowany w tych kluczowych momentach w biznesie. Jako menadżer biznesowy, przedsiębiorca czasami musisz podejmować szybkie decyzje, które decydują nawet i o przetrwaniu twojego biznesu. W takiej sytuacji twój mentor może właśnie pomóc ci podjąć właściwą decyzję i zminimalizować dane konsekwencje. Jest w stanie pomóc ci rozbić ten temat na części pierwsze i przeprocesować to z tobą. Jakie są za, jakie są przeciw, zrobić to bardzo szybko i wspólnie podjąć decyzję. I piąte, poprzez posiadanie mentora i współpracę z mentorem możesz stale doskonalić swoje umiejętności. Umiejętności zarządzania, współpracy z ludźmi, marketing, sprzedaż, rozwój przedsiębiorstwa, dywersyfikację później firmy, szereg, szereg umiejętności. Trudno jest rozwijać firmę, trudno jest ją utrzymać i wymaga ona odpowiedniej umiejętności. Szczególnie kiedy stale się rozwija firmę, to na każdym etapie rozwoju tej firmy. Komunikacja, planowanie, myślenie strategiczne i w tym wszystkim jest w stanie Ci pomóc Twój mentor. Poleci Ci odpowiednie szkolenia, poleci Ci odpowiednie kursy, przeprowadzi z Tobą spotkanie konsultingowe na temat danego tematu, przeprocesuje dany problem, czy poleci książkę o danej tematyce. Mój mentor na każdej sesji mentorskiej poleca książkę do przeczytania, do przeczytania lub do przesłuchania audiobooka. Jest to po prostu must have. Albo my mamy dla niego temat, który nas interesuje i pytamy o książkę czy audiobooka w tym temacie, lub on sam nam coś poleca, ponieważ widzi też, na jakim jesteśmy etapie w naszym biznesie, co nam się może przydać. Następnie po takiej sesji czytamy książkę czy słuchamy audiobooka, robimy krótkie streszczenie, co najbardziej nas interesowało, co jest najbardziej ważne dla nas z tej książki, co przełożymy na swój biznes, takie kluczowe punkty z takiej książki i omawiamy to później na kolejnej sesji mentoringowej. Tak ten proces wygląda i dzięki właśnie temu procesowi ja sam ustalam sobie roczny cel przesłuchania audiobooków tak naprawdę, ponieważ częściej słucham audiobooki niż czytam takie klasyczne książki. Ponad 50 takich książek rocznie i robię to przez ostatnie kilka lat. I wiem, ile mi to daje. Wiem, jak dużo mi to daje, ile wiedzy wyciągam z tego i później stosuję w praktyce w moich biznesach.
To tyle w tym odcinku. Jeżeli twierdzisz, że materiał jest dla Ciebie wartościowy, kciuk w górę. Jeżeli jeszcze nie udało Ci się subskrybować, zapraszam do subskrypcji. Poleć znajomemu, jeżeli myślisz, że warto, napisz komentarz. Dzięki, do zobaczenia, do następnego. Cześć.